Elon wszystkim. Jeszcze szybki case dla Was, jak dodać sieć Celestia do Keplera. Wystarczy oczywiście przejść na portfel, kliknąć tutaj, aby się wyświetlił. O, wpisać hasło w moim wypadku. No i tutaj u góry po lewej stronie są takie kreseczki. Klikacie te kreseczki, macie tutaj Manage Chain Visibility. Klikamy, pojawia nam się strona. Widzicie, tu są już jakieś sieci. I szukacie Celestia Mocha Testnet. Akurat tu jest testnet, zobaczymy, jak zostanie uruchomiony mainnet, czy będzie trzeba też to dodać. Ja akurat to tu dodam, dodam sobie testnet na każdy wallet, który mam, ponieważ będzie liczył się czas, jeżeli chodzi o wysyłkę tych tokenów na giełdę. Ja będę wysyłać tokeny, tutaj sprawdzacie odbiór. Kto jeszcze tego nie zrobił, to sobie to zróbcie. Łączycie po prostu portfel i Kosmos. Powinno to bez problemu śmigać. Ogólnie jeszcze ostatnio rozkminialiśmy portfele pod Kosmosa. Ten Leap Wallet robi dość fajną robotę. Zastanawiam się, czy by się całkowicie na tego Leap nie przesiąść, bo ja tam częściowo go używam, ale nie w stu procentach. Tak jak widzicie, ja mam tych adresów dość sporo. Mam średnio po dwieście pięćdziesiąt sztuk na każdy adres, a niektóre mają nawet trzysta pięćdziesiąt sztuk, także całkiem fajnie to wyszło. Zobaczymy, ile to będzie warte. Dzięki za uwagę. Życzę oczywiście powodzonka w tym airdropie. No i lecimy z tym. Hej!